Sieczką świry jesteśmy przed wjazdem do lasu. Zobaczmy, jak tu jest ciemno, jak tu jest strasznie. Adrenali-, adrenalinka troszkę nam buzuje. Dziesiąty kilometr raz będzie naszego pięknego treningu. Zobaczmy piękny księżyc w tle. Tutaj piękna pierwsza posiadłość. No, wygląda jak dom weselny, a tutaj druga. Dom w stylu stodoły, art deco, nowoczesny, ekologiczny. A za dosłownie pięć minut meldujemy się na przepięknym zakolu. Tutaj już jakiś samochód jechał. Ciemny, niebezpieczny las. Ponoć pełen wilków, ale moim zdaniem tutaj nie ma szans, bo to jest za blisko wszystko. Te domy i te tak dalej. Dopiero jakbyśmy pojechali na Bursztynowo, to tamten lasek jest już dużo większy. Dobra, jedziemy dalej. Za trzy minutki meldujemy się na przepięknej ścież-, ścieżce. Zobaczmy, czy światło coś oświetla? Coś oświetla, coś oświetla. Niedługo będzie L E D. Pozdrawiam i do usłyszenia.